Już za trzynaście dni w niemieckim Mannheim Orlen Wisła Płock pobije się o miano najlepszej drużyny w Lidze Europy, ale zanim to nastąpi, na drodze wicemistrzów Polski na krajowym podwórku staje Chrobry Głogów. Na to starcie dwudziestej drugiej serii P G N I G Superligi zaprasza Iwona Niedźwiedź. Michał Daszek, że w tym sezonie częściej niż na skrzydle swojej nominalnej pozycji występuje na rozegraniu. Teraz Daszek zbudował tam przewagę, Lovro Mihic zamienia wszystko na bramkę i to jest pierwsza bramka otwierająca wynik dzisiejszego spotkania. Krzysiek. Tilte. Jamioł zebrał tą piłkę Adam Babicz i pokonał Adama Morawskiego. Zamienia się pozycjami Daszek, jest tam płasko, świetnie Rafał Stachera. O, bo rozstąpiła się tam obrona Chrobrego Głogów, sporo miejsca miał Michał Daszek i teraz też zabrakło koncentracji. Grabowski. Grabowski sprytnie ograł Komarzewskiego, pomagał tam Stenmalm. Dobry fragment w obronie Orlenu Wisły Płock. Teraz pogubili się nafciarze. Fernandez znakomicie do Jeremiego Toto. Ruiz już na boisku. Ruiz. Ruiz pokonuje Rafała Stacherę. Fernandez do Ruiza. Ależ wyłuskał tę piłkę fantastycznie Jeremy Toto. Marszałek Jamioł, Przysiek, Oleksandr Tilte i Kacper Grabowski. To jest wyjściowa siódemka Chrobrego Głogów. I Ram, Jamioł, Rafał Jamioł. Tak wygląda druga linia. Rozpoczął ten mecz Niko Mindegia, najskuteczniejszy zawodnik ostatniego meczu, ale szybko zmienił go inny Hiszpan. Grabowski. Świetnie Babicz obsłużony. Daszek, Sita, ależ tam płasko się zrobiło, przepięknie. Ograł blok Węgier. Alvaro Ruiz już pod bramką. Daszek zamarkował podanie do Komarzewskiego, rozwiązał tę sytuację sam, zdobył dwudziestą piątą bramkę dla Orlenu Wisły Płock. Wyrzuci jeszcze Adama Babicza na karę dwóch minut. Jamioł, jest tam Babicz, ale niestety ta dwójkowa akcja kończy się stratą piłki. A Komarzewski już do pustej bramki, już nie ma tam Rafała Stachery. Przez dłuższą część w pierwszych trzydziestu minutach Chrobry kąsał Orlen Wisłę Płock, prowadził nawet.
Ale w drugiej połowie absolutnie nie ma recepty ze swojej nominalnej pozycji. Babicz, świetny przerzut do Zdobylaka. I ten znalazł sposób na Rybickiego i szansa na trzydziestą trzecią bramkę. Wyprowadzony Jeremy Toto, ale pominięty Predrag Wejn. Bardzo pewnie, bardzo łatwo. Wejn do Leonardo Dutry, ależ w łatwy sposób ograny Maciej Marszałek. trzydzieści cztery do dwudziestu. To są statystyki tego spotkania po sześćdziesięciu minutach. Niewielka skuteczność w ataku w ekipie gości, zaledwie czterdzieści osiem. Ja za spędzony czas z piłką ręczną w serwisie, w serwisie Emocje T V bardzo dziękuję, żegnam się z Państwem, życzę pięknej końcówki niedzieli.